Jak osiągnąć lepszą formę w domu niż na siłowni, to właśnie dzisiaj omówimy. Temat rzeka, kilka mitów powstało już na temat treningu w domu. Dzisiaj sobie to sprostujemy, co rzeczywiście działa, jak to zrobić, żeby to działało i dla kogo jest w ogóle trenowanie w domu. Zacznijmy od tego, skąd w ogóle pojawił się pomysł do robienia treningu w domu. Skoro mamy siłownię, to czemu trenować w domu? Otóż jeśli jesteś gościem, który ma mało czasu, który ma jeszcze inne obowiązki, rodzinę, karierę czy rozwijanie czegokolwiek innego, no to jechanie po pracy do siłowni, stanie w korku, a potem czekanie w kolejce na siłowni, żeby zwolniła się konkretna maszyna, bo jeszcze cztery osoby stoją w tej samej kolejce do tej maszyny, to może nie brzmieć zbyt atrakcyjnie. Jest absolutnie nie do utrzymania dłużej niż przez trzy sześć miesięcy, dlatego właśnie większość ludzi się wypala, chodząc na siłownię przez ten, po tym okresie czasu. Do tego, do tego pójście na siłownię na początku jest ciężkie, kiedy wszyscy super wyglądają tej siłowni, są świetnie spompowani, ćwiczą pięć dziesięć lat, a my jesteśmy na samym początku tej drogi, to może być to niekomfortowe. W domu jest znacznie łatwiej zbudować tą pewność siebie, żeby rozpędzić się i ruszyć, na, i ruszyć ostro do przodu. Pierwszy mit, który sobie rozwijemy, to to, że tylko siłownia daje rezultaty. Jednakże prawda jest taka, że domowy trening daje bardzo często znacznie szybsze efekty. I szczerze, możemy osiągnąć podobne efekty zarówno z siłownią, jak i treningiem domowym, z tym, że jeżeli trening domowy będzie dużo bardziej komfortowy i zabierał nam dwa razy mniej czasu, no to oczywiście będziemy mieć lepsze efekty z treningiem domowym, bo zastanówmy się, czy prędzej utrzymamy nawyki, które wymagają od nas poświęcenia, zainwestowania trzech godzin tygodniowo, czy sześciu godzin tygodniowo. Oczywiście, że trzech godzin tygodniowo. Nie wiem, czy wiesz, ale siłownia istnieje od może pięćdziesięciu, siedemdziesięciu lat. Jest to relatywnie nowy wynalazek. Większość ludzi wcześniej, praktycznie wszyscy ludzie w historii ćwiczyli z masą własnego ciała i mieli jak najbardziej świetne efekty. Czy to żołnierze, czy inne jednostki specjalne, czy nawet kilka tysięcy lat temu Grecy trenowali głównie z masą własnego ciała i mieli przy tym świetne efekty. Dlatego my, my możemy zrobić to samo, mamy te same ciała i te same zasady, na których to się opiera ten cały mechanizm. Ale musisz wiedzieć, co robić. Nie możesz wybrać losowych ćwiczeń z YouTube'a czy z internetu i liczyć na to, że będziesz miał świetne efekty. Prawdopodobnie będzie, nie będzie tych efektów. To, co jest najważniejsze, jest to, że zaczynamy trening od razu. Dzięki temu w trzydzieści minut zrobisz znacznie więcej niż w godzinnej wizycie w klubie fitness. Nie wiem, kiedy ostatnio byłeś na przykład w Zdroficie czy innym klubie, ale to, co się dzieje, to jest istna, istna patologia, dlatego że kilka osób czeka na daną maszynę, żeby zrobić trening, co uniemożliwia robienie intensywnego, produktywnego treningu. A jeśli chcesz mieć jak najlepsze efekty, to musisz być w stu procentach skupiony na treningu. Dlatego jeśli masz wiedzę na temat odżywiania, na temat treningu, jak ćwiczyć, żeby mieć rzeczywiste efekty, żeby nie zrobić sobie kontuzji, to zdecydowanie będzie to lepsze dla Ciebie, żeby działać w domu pod warunkiem, że masz mało czasu, że jesteś zapracowany, czy jakieś inne, inne obowiązki zjadają Ci ten czas. Jeśli jednak nie masz tej wiedzy i chciałbyś mimo tego już teraz mieć świetne efekty, to zapraszam Cię do mojego czteromiesięcznego programu Domowej Przemiany Sylwetki, gdzie będziesz miał wszystko pod ręką, zarówno plan, odżywianie, filmy instruktażowe i stały kontakt ze mną, żeby przez te pierwsze dwa trzy miesiące, które są wrażliwe, dlatego że to tutaj właśnie budujemy tą dyscyplinę. Chodzi o to, żebyś w tym momencie się nie poddał, bo kryzysy będą powstawać, ale chodzi o to, żebyśmy razem przez nie przeszli, żebyś wiedział, czemu one powstały i upewnił się, że nigdy więcej one się nie powtórzą. Wszyscy moi podopieczni trenują od trzydziestu do czterdziestu minut, trzy cztery razy w tygodniu. Nikt mi nie powie, że nie jest w stanie w swoim grafiku tyle właśnie trenować. A jeśli mi to powie, to znaczy, że coś dalej można zoptymalizować w jego stylu życia, żeby znalazł te trzydzieści czterdzieści minut, z tego względu, że zainwestowanie, nie poświęcenie, ale zainwestowanie trzydziestu minut w trening da ci znacznie większą, daje znacznie większą energię, co czyni nas dużo bardziej produktywnymi w ciągu dnia i tym samym możemy szybciej skończyć pracę. Do tego nie potrzebujemy żadnego sprzętu innego niż kanapa, to jest główne narzędzie, na którym operujemy. Ewentualnie jest jeszcze bardzo fajnie mieć stół, jakiś stabilny stół, który możemy złapać od dołu, żeby przećwiczyć plecy i kilka innych rzeczy. Natomiast jeśli ktoś bardzo lubi różnorodność, to dobrze jest również dokupić hantle, co jest wydatkiem rzędu trzystu do czterystu złotych i takie hantle starczą nam na lata i zapewniają absolutnie wszelkie obciążenie, które jest potrzebne do świetnego treningu. I ćwiczenia można zrobić zarówno w domu, jak i na świeżym powietrzu. Teraz jest świetna pogoda, którą dobrze jest wykorzystać, trochę spędzić czasu na świeżym powietrzu. I efekty, które tutaj widzisz, to są efekty, które jak najbardziej są realne, żeby zyskać trenując tylko i wyłącznie z domu. Czyli sześć osiem kilo tłuszczu mniej w cztery miesiące, cztery sześć kilo mięśni do góry, płaski brzuch, więcej energii i tak dalej, sprawne ciało, prawda? Ale tak naprawdę Ale w rzeczywistości to nie jest główny cel programu. Głównym celem programu jest to, żebyś nauczył się ćwiczyć tak, żeby utrzymać te efekty potem przez lata. To nie jest kolejny program, w którym będziesz musiał żyłować się na maksa, żeby osiągnąć świetne efekty w cztery miesiące, ale potem to stracisz, bo już nie będziesz w stanie dłużej tego utrzymać, bo wyczerpie się silna wola. Nie o to chodzi. W tym programie z każdym miesiącem jest coraz łatwiej, bo budujesz coraz lepsze nawyki. Odżywianie i plan treningowy jest dostosowany do ciebie, a nie ty do niego. Co najważniejsze, program nie koliduje z twoim stylem życia, tylko dopasowuje się, uplastycznia w ten sposób, żeby dopasować się idealnie do twojego stylu życia, co powoduje, że robienie efektów nie staje się przymusem, ale naturalną koleją rzeczy. Po czterech miesiącach już nie będziesz musiał się zmuszać do treningów, będziesz chciał robić treningi, bo dzięki temu będziesz miał mnóstwo energii, bo po trzech dniach bez treningu będziesz czuł się źle, będziesz czuł się gorzej i twoje ciało będzie wręcz wołało do ciebie, żebyś zrobił ten trening i ty będziesz chciał go robić. I to jest główny cel programu. Najważniejsze, wszystko bez poświęcania pracy na rzecz treningów, bez poświęcania życia rodzinnego. Wręcz odwrotnie, chodzi o to, że ten program właśnie będzie wspierał i optymalizował Twoje wyniki, Twoją karierę. Potencjalnie może wpłynąć nawet na zmianę pracy, żeby mieć większe zarobki. Bo nie oszukujmy się, ale pewność siebie jest niesamowicie ważna w relacjach, również w pracy. A multum energii, zastrzyk energii, kiedy wracamy po pracy, jest tak samo konieczny, żeby spędzić jakościowy czas aktywnie z naszą rodziną. To są przykładowe efekty. Tutaj widzimy Darka, który w sześć miesięcy zgubił dziesięć centymetrów z pasa i zbudował sześć centymetrów szersze barki, co jest tylko wierzchołkiem góry lodowej. Wygląd to jedno i oczywiście Darek jest znacznie pe- bardziej pewny siebie i pierwszy raz w życiu czuje się świetnie w swoim ciele, ale kolejną niesamowicie ważną rzeczą, być może nawet ważniejszą, jest samopoczucie. Ma znacznie więcej energii, czuje się bardziej szczęśliwy, ma satysfakcję z życia, bo trening powoduje, że każda chwila z naszego dnia jest lepsza. Bo jeśli spędzamy na, nasz dzień mając dwa razy więcej energii, mając dwa razy więcej endorfin, no to kurde, czerpiemy z każdej aktywności więcej. Szybciej kończymy pracę. Mamy więcej czasu na inne rzeczy. Tutaj widzimy Krystiana, który w osiem miesięcy zbudował dziesięć kilo mięśni. Teraz minęło już trzy lata, czy dwa albo trzy lata, odkąd podjęliśmy współpracę. Krystian cały czas ćwiczy, nawet więcej niż jak zaczęliśmy. Jak zaczęliśmy, to trenowaliśmy trzy razy w tygodniu po godzinie, a teraz trenuje jakieś, wydaje mi się, że cztery albo pięć razy w tygodniu i robi to wszystko sam z siebie, bo jest to dopasowane do jego stylu życia, bo w pewnym sensie uzależnił się od siłowni, co jest bardzo pozytywnym uzależnieniem, bo wie, że nigdy więcej nie chce być tym gościem z pierwszego zdjęcia, który nie miał energii, który, który nie czuł się pewnie w swoim ciele. Chce być teraz nową wersją siebie i dlatego utrzymywanie tych efektów jest naturalną koleją rzeczy. Bo po co mielibyśmy rezygnować z czegoś, co nie koliduje z naszym życiem, a powoduje, że jest ono znacznie lepsze. Domowy trening to jest oszczędność nawet trzech do czterech godzin tygodniowo. Co potrzebujesz, to chęć działania, żeby podjąć pierwszy krok, resztę już zrobimy razem. Chodzi o to, żebyś wykorzystywał każdą minutę na realną zmianę. To samo tyczy się żywienia. Kluczowa jest również praca nad posiłkami, żeby były one odżywcze, żeby one były zdrowe i smaczne, ale przy tym, żebyś nie poświęcał więcej niż dziesięć minut na konkretny posiłek. I to właśnie robimy tutaj. Dlatego moi podopieczni mają tak świetne efekty. Mimo tego, że również mają wysokie pozycje w firmach, mimo tego, że cały czas rozwijają swoją karierę. Więc jeśli jesteś gościem, który jest ambitny, który chce się zmienić, który czuje, że jest w punkcie, że jednak chce zadbać o siebie, ale blokuje cię brak czasu, to jesteś w idealnym miejscu. Jeśli czujesz, że chcesz wyglądać lepiej, że chcesz mieć więcej energii i przestać marnować czas, nie czekaj. Zacznij działać, nawet dziesięć minut treningu dziennie daje świetne efekty, szczególnie w dłuższej perspektywie. I tak jak mówiłem, wszyscy moi podopieczni trenują w domu, zmieniają swoją sylwetkę i ty też możesz. To działa, to nie jest jakaś nowa metoda, to jest sprawdzony sposób przez miliony mężczyzn na przestrzeni lat naszej historii. To, to nie jest żadna innowacja, to siłownia jest innowacją i z siłownią w gruncie rzeczy nie jest nic szczególnie złego, dopóki nie wpływa ona negatywnie na inne sfery twojego życia, bo marnu- zaczynasz marnować czas. Już wiesz, że chcesz ruszyć, ale blokuje cię jeszcze brak wiedzy na temat tego, jak to zrobić, nie masz jeszcze narzędzi i motywacji, żeby to zrobić.
To kliknij link w opisie, żeby umówić bezpłatną konsultację, żebym mógł zobaczyć, jak mogę Tobie pomóc i czy mogę Tobie pomóc i ewentualnie będziesz mógł wejść do programu i zacząć swoją czteromiesięczną przemianę. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego filmu.